Hej, cześć, siemanko, witam was w kolejnym vlogu na moim kanale. Kochani, jak widzicie, jestem w domu e, rodzinnym. Przyjechałem tutaj e, wczoraj wieczorem opóźnionym pociągiem, słuchajcie, o ponad półtorej godziny. Wczoraj coś się wykrzaczyło na Warszawie Centralnej i tak naprawdę wszystkie pociągi były opóźnione właśnie tak około półtorej e, godziny. E, cyrk na kółkach był wczoraj na Centralnej. E, w ostatnim momencie nam zmienili peron, słuchajcie, na inny. E, tłumy ludzi po prostu czekających na swój pociąg. E, powiem wam tylko tak, jak ja miałem e, planowany pociąg zaplanowany na godzinę siedemnastą dwadzieścia, to o tej godzinie przyjeżdżały dopiero pociągi z godziny piętnastej. Takie było wczoraj e, opóźnienie. E, także planowo w Częstochowie miałem być o dziewiętnastej trzydzieści trzy, byłem o godzinie dwudziestej pierwszej. Stąd też godzina w sumie, mm, o której e, się do Was odzywam, bo jest e, już dziewiąta dziesięć. E, Planowo miałem wstać, miałem tak nastawiony budzik na godzinę ósmą, ale w sumie poszedłem spać, było chyba w pół do pierwszej, także musiałem to trochę odespać. No więc wstałem jakieś dwadzieścia minut temu, wziąłem tylko prysznic, no i się do Was odzywam. Mamy czwartek, bo w sumie nie wiem, czy to powiedziałem. Wielki czwartek tak naprawdę. Kilka dni zostało do Wielkanocy. No i słuchajcie, trzeba byłoby e, u mnie w pokoju tą Wielkanoc wprowadzić, więc tym się też dzisiaj e, zajmiemy. Ale zanim to, to oczywiście śniadanie, także ja już nie przedłużam, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji. Zaczynajmy. No i słuchajcie, śniadanko zjedzone. E, oglądałem też Must Be The Music z poprzedniego tygodnia, bo słuchajcie, e, no tydzień temu nie oglądałem z tego, że była debata e, prezydencka w końcu, no to chciałem obejrzeć debatę. Mm, ale jeszcze nie obejrzałem całego tego Must Be The Music, ale z racji tego, że nie mam e, za wiele czasu, bo słuchajcie, e, o jedenastej trzydzieści jadę z tatą i z Bartkiem do Wielunia, Bartek jedzie na korki. E, ja tak naprawdę jadę do tego Wielunia po to, bo po, e, po czternastej mam e, spotkanie, takie jedno, mm, a że no nie będzie miał mnie później kto zawieźć, więc jadę o tej dwunastej, a potem już powiedziałem na zakupy, także jakoś ten czas w tym Wieluniu e, będę miał zagospodarowany i chcę jak najwięcej teraz mm, zrobić. Mm, i chyba zacznę ogólnie od pościelenia łóżka, wtedy zniknie też tutaj ta kupa e, poduszek. E, I myślę, że e, zdążę też pościerać kurze tutaj z tych e, regałów. I słuchajcie, tak, Doda nie jest dalej powieszona, e, jak widzicie zresztą. Także mm, może w sumie dzisiaj by mi się udało ją powiesić, bo mama ostatnio mi, słuchajcie, kupiła takiego, wiecie, e, Gluta, taką gumę, e, którą, e, dzięki której będę mógł tą Dodę po prostu podkleić. E, także może nawet dzisiaj to Doda zawiśnie w końcu. No, także ja już kończę e, gadanie i biorę się za e, sprzątanie. Mm, chociaż powiem wam, że tutaj mama e, mi e, jakiś czas temu mm, ogarnęła trochę w pokoju, w sensie podłogi pomyła, e, poodkurzała za łóżkiem, łóżko mi poodkurzała, e, pojawiły się też e, zasłony żółte, właśnie takie, wiecie, wielkanocne, w kolorze Wielkanocy. E, także tutaj e, coś e, już było sprzątane, no ale właśnie muszę pościerać kurze. Tutaj z półek z biurka. E, no i przynieść dekoracje wielkanocne, ale to chyba te dekoracje to jak przyjedziemy e, z Wielunia, to się tym e, zajmę. Spójrzcie, jakie mam e, świetne dwie e, poduszki, nie wiem, z owcą, baranem. Mm, W każdym razie wielkanocne. E, mama je kupiła zapewne znowu e, na Temu. Mm, No mega. W ogóle mamy więcej takich poduszek wielkanocnych, ale to mama właśnie pomieszczała mm, w salonie i tam w innych chyba częściach domu, także może wam e, później pokażę. Mi się akurat e, nadarzyły dwa takie e, barany albo owce. Ale chyba barany, bo Wielkanoc to chyba baranki wielkanocne, e, więc chyba barany. Muszę jeszcze tą walizkę wynieść, słuchajcie, mm, do góry, do garderoby, no bo nie chcę, żeby przy święta tutaj mi stała w pokoju walizka. No ale powiem wam, że e, <laughs> bardzo dużo mam ciuchów i kiedyś wam mówiłem, że w końcu nauczyłem się, wiecie, pakować mm, tak minimalistycznie. No to tym razem chyba mi się nie udało, walizka była strasznie, strasznie e, ciężka. Mam strasznie dużo ubrań, e, ale powiem wam, e, dlaczego mam tak dużo ubrań, bo mam tutaj zarówno, nie zwracajcie uwagi, jak te ciuchy są poukładane, ale mniejsza, zarówno właśnie jakieś e, krótkie spodenki, e, dużo t-shirtów, e, jak i słuchajcie, na przykład bluzy czy długie spodnie. No bo e, nie jestem w stanie przewidzieć, jaka będzie pogoda. Na przykład dzisiaj jest przepięknie, świeci słoneczko, jest, słuchajcie, dwadzieścia sześć stopni, także jest po prostu mega, mega ciepło. Ale nie wiem, jakie będą następne dni, a też zostaję tutaj e, chyba do drugiego maja, także no e, ponad dwa tygodnie, więc no nie byłem w stanie przewidzieć tej pogody, więc musiałem spakować jakieś ubrania, e, wiecie, z długim rękawem, no i właśnie z krótkim, jakby było tak ciepło jak dzisiaj. Stąd właśnie tyle tych e, ubrań. No dobra, wyniosę tą walizkę i biorę się za ścieranie w końcu e, tych e, kurzy. Kurde, ja zamiast sprzątać, to cały czas wam coś pokazuję, ale ostatnio wam mówiłem, że wygrałem w tej loterii z McDonalda skarpetki. No i tak się one prezentują. Czy będę w nich chodził? Tak na co dzień? Raczej nie. Chyba że jakoś, wiecie, tak dla beki ja sobie założę.
Spójrzcie tylko, jaka ta monstera jest długa. Ona tutaj już, może widzieliście w sumie, zobaczyliście, była tak, wiecie, rozłożona to na, na tej półce. No ale jak mi przyjdą jakieś ozdoby mm, wielkanocne, to nie wiem, czy ona tak tutaj będzie, więc muszę jakoś ją chyba zaczepić tam u góry. Nie wiem, no straszna, strasznie ona jest <laughs> długa. Będę coś, słuchajcie, kombinował. W sumie to można byłoby tylko coś takiego, zobaczcie, jakoś tutaj zaczepić do góry o ten kwiatek i by mogło tak sobie dyndać. Nie wiem, coś pokombinuję. No, kurze pościerałem. Ja w sumie już nic więcej nie zrobię, bo jest jedenasta, więc zaraz e, się będę e, szykować do Wielunia. Chciałem wam pokazać, co już ze świątecznych dekoracji pojawiło się u nas e, w salonie. A mianowicie, zobaczcie, takie przepiękne też poduszki z zającami. Do tego, w sumie w takich samych wersjach jak poduszki, mamy bieżnik taki na stół i cztery takie też podkładki z zającami. I tak się rozglądam, czy coś jeszcze jest wielkanocnego w salonie. O właśnie. Tutaj, słuchajcie, cały taki zestaw też zająców, chyba królików, zająców. Na Wielkanoc to zające. Też w takich właśnie biało-czarnych kolorach. Jezu, nawet nie wiecie, jak mi jest gorąco. Wczoraj przyjechałem do domu, to była tutaj taka duchota, że ja serio myślałem, że u nas jeszcze się pali w piecu <laughs> i są grzejniki po prostu podkręcone, ale wcale nie są. Pewnie już w piecu się nie pali, ho, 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 jeszcze trochę. Ale jest po prostu tak strasznie gorąco. I chwila przerwy, bo mama do mnie dzwoni. Mama dzwoniła, że zapomniała ładowarki, ale jednak nie zapomniała, ma. E, także e, nic ważnego. No, jest mi tak strasznie, kurde, gorąco, że, że naprawdę chyba trzeba będzie do tego po wiatrak <laughs> skoczyć. I znowu mama dzwoni. Jednak mama tylko kabel, nie ma kostki, więc kostkę musimy jej przywieźć. Ale dobra, kończąc, jest mi strasznie gorąco i chyba będę musiał faktycznie skoczyć e, po wiatrak, bo, no bo u nas jest bardzo gorąco w domu. I to w sumie każdy mówi, czy właśnie jak babcia przyjeżdża, e, to zawsze mówi, że zapomina, że u nas jest tak gorąco i zawsze się będzie cieplej e, ubierze. Także e, no, a jeszcze wiecie, jakieś ciepło na dworze, dwadzieścia sześć stopni, e, także no to tutaj dopiero wiecie, jak jest. To ja się boję, co będzie u mnie w mieszkaniu w Warszawie, e, jak faktycznie zaczną się takie upały, bo jak dobrze pamiętacie, tam to dopiero jest e, sauna. Ale na szczęście w Warszawie mam wiatrak e, już zostawiony, więc już czekam na te takie upalne, gorące dni, które prędzej czy później na pewno nadejdą. No, idę się ubierać i jedziemy do Wielunia. No i słuchajcie, jeszcze u rodziców w sypialni zobaczyłem mnóstwo wielkanocnych poduszek z zającami. One też podejrzewam, że na dziewięćdziesiąt dziewięć procent są e, z Temu, ale są bardzo, bardzo ładne. Jezu, nawet nie wyobrażacie sobie, jak jest na dworze przyjemnie. Jak Grzeje słońce. Znaczy pewnie u was też była mm, taka pogoda, bo to chyba w całej Polsce jest dzisiaj tak wyjątkowo ciepło. No ale jestem po prostu pod, pod, pod wrażeniem tego słoneczka i cieszę się właśnie, że jest tak ciepło, bo mogę sobie już zakładać te moje, wiecie, e, takie te ala sweterkowe t-shirty, różnego rodzaju koszule. No jest mega, oby ta pogoda się dłużej utrzymała, chociaż już widzę, widziałem na pogodzie, że jutro i pojutrze ma padać, ale dalej ma być e, ciepło. No i pierwsza część zakupów e, zrobiona. Ja już jestem w samochodzie, czekam na tatę, tata poszedł do bankomatu. I byliśmy w mm, Społem, kupiliśmy jakieś tam wędliny, no i oczywiście w Rossmannie zadbać o bobulkę, kupić też jej e, jedzonko. Później jeszcze jedziemy, to przyjdzie po Bartka w zasadzie i później do Biedry. No i na czternastą mm, idę do kawiarni, do Edenu na to spotkanie. Jezu, strasznie gorąco. Teraz siedzę w samochodzie, mam oczywiście drzwi otwarte, bo nie czy się tutaj e, ugotował, ale fajnie, powiem wam, że już jest taka ładna e, pogoda, że jest tak cieplutko i co najważniejsze, słuchajcie, e, na święta ma być też ładna pogoda, ma być też cieplutko, ma świecić słoneczko, także to mnie naprawdę mega, mega cieszy. Wróciłem już do domu i przyniosłem sobie karton z moimi ozdobami wielkanocnymi. Jak widzicie, nie jest on wcale jakoś mega duży i też nie będę się nad tymi ozdobami zbytnio rozwodził i wam jakoś tak szczegółowo ich pokazywał, bo są to ozdoby tak naprawdę z zeszłego roku. W tym roku nic nowego nie dokupywałem. Eee, I w sumie był też rok temu taki film właśnie z dekorowania ozdobami wielkanocnymi pokoju, więc tam też je sobie tak dokładnie pokazuję. Jeszcze tak wam je będę pokazywał, wiecie, jak je porozmieszczam e, jakoś e, na półce. No i powiem wam, że dosyć szybko się z tym uwinąłem, bo tych ozdób naprawdę nie mam za dużo, ale tak jak już wam wspominałem też w jakimś wcześniejszym vlogu, ja też nie mam parcia na te święta, w sensie na takie dekorowanie, jak to jest w przypadku e, świąt Bożego Narodzenia. Tamtą, wiecie, mogę szaleć i tak dalej, a tutaj to po prostu tak, no mówię, nie mam tego parcia, jakoś tak e, też tych świąt e, nie odczuwam, e, jak właśnie świąt Bożego Narodzenia. No ale już wam pokazuję, jak tutaj te ozdoby udało mi się rozmieścić. No i słuchajcie, od razu na wejściu, na drzwiach, to akurat powiesiła moja mama już wcześniej, wisi takie, w sumie nie wiem, coś takie jajko, bo to w sumie kształtem trochę jajko przypomina, z jakimś zającem, takimi mniejszymi jajkami, także fajnie, bo już na wejściu jakiś akcent świąteczny jest. No i tutaj na tym regale y, stoi, w sumie stoją dwa zające, tutaj niżej stoi kolejny zając i taka e, jakaś e, mini świeczka w kształcie zająca. E, tutaj e, stoi też tak <laughs> akcentowo jakiś baran. Tutaj niżej rozłożyłem takie mm, jajka, one w teorii powinny świecić, ale w sumie nie wiem, czy świecą, bo nie sprawdzałem. No i tutaj niżej też jakieś takie drobne wielkanocne figurki.
W kwiatkach też mam powtykane takie też figurki. Tutaj jest akurat w kształcie kurczaka, tutaj jest w kształcie zająca, tylko one są, wiecie, wszystkie przodem w sumie do okna, ale w sumie totalnie bez sensu. Teraz tak sobie myślę, że są przodem, je mogę po prostu tak odwrócić, bo ich i tak na pewno z dworu nie widać, bo wiecie, ja mam pokój na pierwszym piętrze, także na sto procent ich nie widać, a w sumie lepiej wyglądają, jak są tak odwrócone przodem, więc zaraz w sumie wszystkie je poodwracam. O. I tutaj stoi jeszcze baran. No i to tak naprawdę wszystkie moje dekoracje świąteczne. Jeszcze muszę tylko jakąś taką serwetkę przynieść sobie tutaj na ten mój, wiecie, ala stolik nocny. No i w sumie to tyle. E, tak naprawdę z dekorowania mm, pokoju. Podkleiłem też ten e, plakat e, tym glutem, więc mam nadzieję, że już e, zjeżdżać e, nie będzie. E, I zawiśnie on, słuchajcie, jednak e, tutaj na tej ścianie. E, dzisiaj sobie tak stwierdziliśmy e, razem właśnie z rodzicami, że tu chyba będzie najlepiej, bo na początku zastanawiałem się nad tą ścianą, e, albo tutaj nad tą ścianą. E, tutaj mm, <laughs> mama się boi, że mogłoby mi to spaść na głowę, gdzieś na przykład w nocy czy coś. E, tutaj to znowu ja nie byłem do końca przekonany, bo e, no fajnie jakby ten plakat był na środku, ale tutaj stoi ta lampa, to się praktycznie właśnie centralnie na środku. E, no a chcę mieć lampkę, że tak powiem, przy łóżku. Mm, no a z drugiej strony, wiecie, tak wieszać, powiedzmy, ten plakat na przykład tutaj, no to tak średnio jakby nie był on na środku. Zresztą w sumie ta ściana jest taka niby dekoracyjna, bo wiecie, są te pasy i tak dalej. E, więc stwierdziliśmy, że tutaj będzie najlepsze miejsce. A jeżeli chodzi o ten fotel, to on stąd wyjeżdża. E, wyniosę go, słuchajcie, na balkon i postawię go, słuchajcie, tutaj w tym miejscu, gdzie właśnie stoi e, tutaj ten stelaż od leżaka, bo słuchajcie, tutaj to miejsce jest e, zadaszone, więc jakby ewentualnie padało jeszcze, no ma na przykład podać jutro, no to nic się temu fotelowi nie stanie, no bo to jest zadaszone. A na przykład, wiecie, jak będzie ładna, słoneczna pogoda i będę chciał sobie na nim posiedzieć, to zawsze mogę sobie go wystawić tutaj na ten róg, gdzie stoi teraz stolik i korzystać z tego pięknego słoneczka, takie jak jest na przykład dzisiaj. Także ten fotel, słuchajcie, z mojego pokoju wyjeżdża. Trzymałem go, słuchajcie, jeszcze z myślą o tym, że może Buńka na niego wróci, ale no stoi on, wiecie, cały czas, a tak naprawdę w ogóle już na nim nie siedzi. Ma teraz zresztą te swoje legowiska i na poddaszu, i tutaj w salonie, więc No, on tak naprawdę stoi tutaj w pokoju pusty, a na balkonie przynajmniej jak będzie ładna pogoda, to sobie będę mógł na nim siedzieć, czytać książkę, czy na przykład pić e, drineczki. Także myślę, że lepiej ten fotel będzie, słuchajcie, wykorzystany właśnie na tym balkonie. Zresztą już kiedyś stał na balkonie podczas lata. Po całym dniu, słuchajcie, latania po dworze wróciła moja bubusia. Jak w zasadzie wyszła w nocy po drugiej, tak właśnie przyszła dopiero przed chwilą na jedzenie. No ale w sumie nie ma się co dziwić, ładna pogoda jest na dworze, więc teraz e, zapewne będzie coraz mniej w tym domu siedziała. Mi, słuchajcie, najbardziej tylko zależy zawsze na tym, żeby ona na noc e, była w domu, albo chociaż przez tą część nocy. Mm, jakoś tak wtedy bezpieczniej śpię, że tak powiem. A tak to jak jej nie ma na noc, to właśnie przeżywam. Chociaż jak e, powiem wam, że jak jej nie ma czasami nieraz cały dzień, to też po kilku godzinach zaczynam streso- stresować, dlatego zawsze mnie cieszy, że ona się chociażby na chwilę właśnie w domu pojawia, zameldować się. I wtedy, no wiecie, ja jestem spokojniejszy, no bo się jednak martwię o tą moją mysiulę małą. Tak? No i słuchajcie, tata mi już e, przymocował e, te e, haczyki, ale to musi jakby czekać jeszcze godzinę, e, żebym mógł ten plakat powiesić, więc już go dam temu więcej czasu, żeby e, się to dobrze, wiecie, przymocowało i powieszę ten plakat jutro, więc może wam gdzieś tutaj wstawię w montażu zdjęcie, jak już ten plakat będzie wisiał, jak to e, wygląda. A my będziemy kończyć e, tego vloga. Mam nadzieję, że wam się on podoba. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji. No i chciałbym wam życzyć e, wesołych świąt, smacznego jajka, no i oczywiście mokrego dyngusa. Widzimy się już niebawem w kolejnych filmach. Do zobaczenia, cześć!